Startujemy na wyprawę!
Razem z Adiboo lećmy po przygody, razem z Adiboo poznajmy odpowiedzi, razem z Adiboo podróż pełną wrażeń, razem z Adiboo.
Na pokład zapraszam!
Jeśli prawdę pragniesz znać, pytasz czemu, co i jak, wiedza to twój nowy świat.
Nasza misja Ziemia!
Razem z Adiboo lećmy po przygody, razem z Adiboo poznajmy odpowiedzi, razem z Adiboo.
Adibu.
Podróż pełną wrażeń, razem z Adiboo.
Misja Ziemia.
Teleportacja! Co to jest ropa naftowa?
Uhuhu. Krzak morwy Berta możesz posadzić tutaj, Adibu.
Super! Będziemy mieli dużo dżemu morwowego. Co to?
To jest... Y, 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 to jest... Y, y, problem. Y, y, pustynia, wulkan, morze.
Co się z tobą dzieje?
O ile się orientuję, można to znaleźć na pustyni, w górach i nad morzem.
Noch, może. Ach, polećmy sprawdzić, czym jest ta tajemnicza czarna ciecz.
Yy, czekaj, on chyba źle się czuje. Nie będzie lepiej, jeśli zostaniesz tutaj?
Przestań, nie sądzisz, że przesadzasz?
Wcale nie. Robitoku, na pewno nic ci nie jest?
Robitoku! Robitoku!
Dzięki, Bert. Krótkie zwarcie. Już lepiej. Lecimy na pustynię.
Świetnie.
Świetnie! Na pustynię!
Na pustynię! Wszyscy na pokład!
Prawie mam odpowiedź. Prawie ją mam.
Może ugotowane ślimaki?
Nie, to nie, raczej sok z nietoperza. Bert, to nie jest do jedzenia, żarłoku.
Bert, to nie jest do jedzenia, żarłoku!
Nie widzę czarnej cieczy. Tu nic nie ma poza zwierzęcym szkieletem.
Może ciecz jest pod ziemią.
No to zacznijmy kopać. Czekajcie, ja to zrobię.
Uwaga!
Jeszcze kilka sekund.
O, nieźle, Adilio.
Tak, to ta sama ciecz, ale... O, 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 rety, dziś naprawdę nie jestem sobą.
No to musimy to sprawdzić. Lećmy pod ziemię.
Nic nie, nie, nie widzę. O, tak już lepiej. O, o, o.
Wszyscy gotowi? Makrominiaturyzacja!
Robitoku, jak głęboko powinniśmy zejść?
Uuu, krzemionka, błoto, lawa.
Racja, Robitok źle się czuje.
Czujecie ten zapach? O, długo nie wytrzymam.
O, rety, masz rację. Robitoku, masz odpowiedź?
Odpowiedź brzmi, odpowiedź brzmi, odpowiedź brzmi, odpowiedź
Jest coraz gorzej.
Komputer mówi, że czarna ciecz pochodzi z martwych roślin i zwierząt na dnie morza.
brzmi.
To stąd ten zapach.
Mamy awarię!
O!
Wciśnij hamulce, Adibu!
Nie działają! Czarna ciecz musiała zalać silniki. Nie reagują! Zapadamy się coraz głębiej. Adilio, potrzebujemy Robitoka. Spróbuj go jakoś zrestartować.
Oby się udało. Wyłączył się.
Dobrze, teraz włącz go od nowa, Adilio.
C sześć H pięć O R R R ropa to ro ro ropa.
Cieszymy się, że znów jesteś z nami. Powiedz, jak się stąd wydostać?
Pęcherzyki unoszą się w stronę powierzchni. Trzeba tylko się dostać do jednego z nich, a zabierze nas do ujścia. Właśnie. Jesteśmy w naturalnym zbiorniku, w którym tworzy się ropa naftowa i gaz. To się nazywa skała macierzysta.
Jak ropa powstaje z martwych szczątków roślin i zwierząt?
Odpady organiczne zbierają się na dnie oceanu. Piasek je przysypuje, a po kilku milionach lat przekształcają się w ropę i gaz.
Do czego używa się ropy?
Jest źródłem energii. Wytwarza się z niej benzynę, tworzywa sztuczne, a nawet gumę do żucia.
Jeśli zużyjemy całą ropę, która tak długo się tworzyła, to już nic nie zostanie, prawda?
Prawda, ropa naftowa jest nieodnawialnym źródłem energii, ale są też inne źródła energii. Słońce, wiatr, woda, a nawet niektóre rośliny, jak ziemniaki czy wodorosty.
Zbliżamy się do wylotu. Gotowi? Makrominiaturyzacja!
Myślę, że silniki są już suche.
A teraz wracamy na Celestę!
Patrzcie, ropa prawie zniknęła.
I dobrze, nie będę musiał robić żadnych obliczeń, żeby odkryć tajemnicę Celesty. Ua! Co wiesz o ropie naftowej?
Ropa to źródło energii pod ziemią i na dnie morza. Wytwarza się z niej benzynę, tworzywa sztuczne, a nawet gumę do żucia.
Ale zapasy się kończą.
Dlatego musimy korzystać z odnawialnych źródeł energii. Pa, pa!
Pa, pa!
Wersja polska Studio Publishing.